Pomi pomijamy twoje gadanie, nieważne. <laughs>
Super. O właśnie, jak wejdziesz w ustawienia, zanim ten, zanim zrobimy pierwszy poziom, wejdź na ustawienia. Wejdź w ustawienia e, wejdź w grafikę
Po co? I, i co, i co? No i co, i co?
i, usuń, e, i wyłącz wszystko od monitor blue, e, blur do wszystko off.
Ty mi nie mów, co mam robić.
Ale wtedy zobaczysz sobie grafikę, jest o wiele lepsza.
A jak chcę może widzieć, to tak. Aha, to jest tutaj już. Aha. To to naprawdę...
E, czekaj, jak się to... O, dobra.
No otwórz te drzwi! <laughs>
Ty kurwa. Tu szukaj przedmiotu.
Czekaj, jakieś, jakieś miotła.
Jak się... Czekaj, to było się...
<gasps> Y, to jest...
O patrz, waza, waza, waza! <laughs> Ty wi-
Nie, zostaw to w wazę, wiesz? Może... Czekaj, to trzeba... Trzeba lekko.
Lekko. Dobra, chodź tą wazę weźmiemy. Może będziemy lepsi niż...
No...
E...
Łeza.
<laughs> niż Łeza.
<laughs> Powoli. Do góry, do góry, do góry.
Jeszcze.
O!
Puść.
Nie! O, o.
Dobra.
Okej. Powoli. No to ty to tak... Dobra, puść to ty, puść to ty.
No.
O, opie. To jest sukces.
Dobra. Otwieram tu. Ten co wywala drzwi od razu.
<laughs>
Chodź, chodź tu. Chodź tu.
Nie. Ja się ciebie nie słucham.
O patrz, mała waza.
Ło. Tolerz. O no kurde, odsuń się! <laughs> Czekaj, coś tu słyszałem, coś tu łaziło.
A zobacz, ile mamy hajsu już.
No, wystarczająco, ale chodzimy dalej. Jestem ciekaw, co się stanie, jak wskoczę do, do tego garnka.
Every time I see not good guy mimicking, I cry.
Ło!
Zaraz.
Just resonate about how sweet not good guy mimicking is.
Nie podziękuję. Te...
Czekaj, czemu ty, czemu ty gadasz jakieś... A,
Waza nie przetrwała tego.
Aram. On mnie chyba nie lubi.
Dobra, ryzykuję.
Aram cam cam, aram cam cam.
Chodź tu!
Guli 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 łam cam cam.
Chodź tu! Chodź tu! No, on utknął, no, <laughs> pomocy.
<laughs> No nie, on atakuje to!
No.
Za chwilę ciebie atakuje.
E, to było mocne.
Ech. Eksploziwo.
O,
<laughs> Dobrze ci poszło, wiesz? Ja mam traumę aktualnie, nie? Chodź, nie, ja już, ja już tu nie chcę być.
dobra, chodź.
Czemu masz zielone oczy? No, kurde. On tu idzie! On tu idzie! Zamykać to!
Teraz najlepsze. Bombardilo krokodilo.
Shop. <laughs> Ta, tylko weź, nie, nie używaj na mnie pistoletu, co?
Dobra, ale patrz. Yy...
Ale ty nie rozumiesz, ty musisz umrzeć.
<laughs> Ale ty nie rozumiesz. <laughs>
Czekaj, możemy... Co to jest? To jest sta stamina upgrade.
Użyjmy te chipsy.
Po chuj ci chipsy.
Nie, ja bym użył na siłę. Tylko gdzie jest siła? Dwa razy siła.
Ale siła jest droga. Ale nie starczy nam.
Jak nie starczy mam?
Na staminę nam starczy dwa razy.
Nawet więcej. <gasps> Czekaj, yy,
Czekaj, bierzemy, y, bierzemy dwie staminy.
czekaj, bo ja muszę sobie przypomnieć, bo tu gdzieś można...
Nie.
Daj mi...
Druga stamina.
A ile kosztuje ten wózek?
Dla ciebie. Po co ci kolejny wózek? Jeden ci starczy.
Ile ty staminy chcesz?
No, dla ciebie i dla mnie, nie?
To weź jeszcze więcej.
No ja jest tylko dwie tu są, nie?
A, no to czekaj.
Czekaj, mamy je, mamy jeszcze tyle, to możemy kupić... E, co możemy kupić?
Poczekaj, bo tu gdzieś e, można było wejść e, na, pod, na dach i ja muszę sobie przypomnieć, jak to się wchodziło.
To tak zrób.
To daj, e, musisz ten.
Nie, nie muszę.
Czekaj. Czekaj. Czekaj, jak to się robiło?
To ty też we mnie...
Bo czekaj, bo ty musisz się skurczyć, ja muszę cię podnieść i wtedy mogę podnieść dach.
Ta?
Ty chuj. I to jest shockwave. Patrz.
<gasps>
Nie.
Pamiętaj, ty nie rozumiesz, ty musisz zginąć. Ty nie rozumiesz mnie, ty musisz zginąć.
Gdzie tam na górę cię wrzucić?
No, musisz tu podnieść, e, musisz wejść na to i...
Gdzie?
No, na tą półkę. I jakoś podważyć dach. Gdzieś tutaj jest właśnie do podwa- e, można podważyć dach, jak dobrze pamiętam.
To nie dla mnie.
Dobra, co jeszcze wziąłeś? Stamina i co jeszcze?
Stamina i stamina.
A, trzy razy stamina.
Dwa razy.
To co to jest?
Czemu tam jest trzecia? Czemu ona tam leży?
No stamina, stamina, stamina.
Nie wiem, może być.
No dobra.
Dobra, może być trzy staminy. Tylko teraz...
Jeszcze coś możemy wziąć.
E, co to jest? Stać nas na Treble Launch Upgrade jeszcze.
Co to robi?
To jest ten taki, ja ci pokażę. Stój w miejscu.
No. A, i jest mocniejszy.
Upgrade tego. No. Mamy jeszcze trzy tysiące.
To możemy te kryształy... A, te kryształki są drogie. Granat.
Po co ci ten kryształ?
O, ten granat możemy wziąć. Idealnie.
Odsuń się. Odsuń się, geniuszu.
Tak będzie.
Chodź, wracamy sobie. Chodź. Dobrze ci poszło.
To jak to się wskakuje? Nie ogarniam jeszcze tego.
Dobra. Dobra, czy ja, czy ja biorę jednego stamina? Ty też weź jednego stamina.
Czekaj, jak to się bierze. Jeszcze jeden został.
I albo bierzesz ty staminę, albo Treble Run, Launcha.
Dobra, ja biorę staminę, bo ja tego nie ogarniam.
Jeszcze jest ten granat, to sobie go weź.
<laughs> Bomboklat.
Ale nie używaj go teraz! Zmarnowałeś tam pieniądze, no!
Jesteś hejterem.
Ja nie jestem hejterem, po prostu ty zmarnowałeś tam pieniądze teraz.
Bomboklat.
Czekaj, czy ja wró-, Nie. Nie, jesteśmy, jesteśmy level dwa.
Level dwa.
Level dwa.
A jak się włącza latarkę?
Nie wiem, ona się sama wyłącza, jak kucasz. O, tu mamy ten point jeden. Czy miał osiem tysięcy.
Zobacz sobie pod tab. Pod tab masz mapę jak.
Wiem! O. Laptop. No nie posuwaj mnie!
<laughs> Lapa Łukasza. Co tu jeszcze mamy? Czekaj, coś tu miałem, żeby złapać. To chyba ciebie. Tak, ciebie. To jakby to...
Zostaw mnie. Ło, pudło.
Antoni! Ty zgredzie, ty chodź tu.
Mam małpę. Mam Łukasza.
Jaką małpę? Małpa, fajna. Chodź, tu jest boks za cztery tysiące, chodź tu. Mów to i chodź, musimy tego boksa jakoś wziąć tamtąd. Tego o.
Biohazard.
Dobra. Delikatnie. Delikatnie mówię, Antoni. Już puść to. No.
Możemy za chwilę iść do Extraction Point.
Jeśli jak uzbieramy tam więcej, to dostaniemy worek z pieniędzmi, więc i tak będziemy mogli...
Dobra, chodź, tu są jakieś kubki fajne. No dlaczego wchodzisz we mnie?
<laughs> Ja nie wiedziałem, że coś niesie.
<laughs> Łeza, Łeza, Łeza.
<laughs>
O, patrz.
O, to jest więcej naczyń, które możemy zbić.
Dobra, ja biorę to. Chociaż nie.
Puchar?
Ty masz... Jakiś puchar mam. Ile ty masz staminy?
Ja idę do extraction pointa, czekaj.
Czekaj, no dam to już. Ile mamy? Dobra, to ja już poszukam drugiego.
Wystarczająco.
Szukamy, szukamy. O, waza. Dobra.
Co to za dźwięk?
Wybuchło mi się. Uważaj, bo tam jest taka laleczka, co atakuje. I nie wiem. I oprócz tego to nie wiem, co tam możesz znaleźć jeszcze.
Wszystko. A ty i ten twój głupi łeb.
To samo ci powiem. Co tam było?
Laleczka.
Ją chyba można pod... Nie, tam trzeba chyba mieć trzy siły upgrade'u. No. Teraz będę cię lepiej słyszał. Ale i tak ty mnie nie słyszysz.
Tu masz, tam masz wazę jakby co, taką mniejszą.
Jakby się zamknął, to byłoby lepiej.
A narzekasz.
Kurde. Wow. Nie, ja przepraszam!
Pam, pam, pam.
Kurde. No kurde!
Zagina rzeczywistość.
Drzewko. Kula. Nie.
<laughs>
O! Osiem tysięcy? Ha, ja mam dziesięć.
Nie zesraj się. Aha, zostawiasz mnie.
Cii, chodźcie tam idziesz, chodź tu do mnie. Tam jest wyjście. Po prostu biegnij! Po prostu biegnij! Ała! Gdzie to jest? Ała!
A więc może kiedyś zrobię drugą część tego filmu. Może. Nie wiem, postaram się. A na dziś tyle.